Pozwolę się nie zgodzić. Pan Andrzej Michta, przewodniczący Rady Powiatu Namysłowskiego, radni Powiatu Namysłowskiego, wszyscy, szanowny panie przewodniczący, szanowni radni. Pismo jest też dosyć obszerne, ale myślę, że jest na tyle ważne, że należy je jednak przynajmniej w najważniejszych fragmentach przeczytać, tak żeby mogły się osoby yy, po prostu odnieść, czy to osoba pana starosty, czy to inne osoby niejako w tym piśmie wywołane do odpowiedzi. Ja pozwoliłem sobie podzielić na takie fragmenty. Po pierwsze, żebym miał troszkę czas na oddech, no a po drugie, żeby był czas na odpowiedź. Więc, szanowny panie przewodniczący, szanowni radni, <clears throat> podejmowane przeze mnie jako wojewoda opolskiego działania nadzorcze w stosunku do inwestycji zrealizowanej przez powiat na drodze Głuszyna-Brzezinka są publicznie kontestowane, a ich sens wypaczony, wypaczany przepraszam, przez starostę Namysłowskiego. Między innymi są interpretowane jako walka polityczna, jako, jak również jako spór personalny. Stąd widzę konieczność zaprezentowania tej sprawy w formie niniejszego wystąpienia z pozycji wyłącznie merytorycznej, to jest działania organu nadzorczego. Moją intencją jest dostarczenie wiedzy, a przez to rozumienie złożoności sprawy biorącej swe źródło w błędach popełnionych przez powiat przy tej inwestycji. Będę zobowiązany panu przewodniczącemu i radnym za analizę merytoryczną tego wystąpienia. Jednocześnie liczę, iż w ten sposób emocje ustąpią konstruktywnemu działaniu, które <clears throat> dla sanacji błędów i koniecznej poprawy funkcjonowania starostwa jest niezbędne. Uwagę tę pozwalam sobie czynić również w kontekście uchwały numer dziewiętnaście czterdzieści dwa tysiące dziesięć Kolegium Regionalnej Izby Obrachunkowej w Opolu z dnia ósmego września dwa tysiące dziesiątego, która oddala zastrzeżenia starosty Namysłowskiego do wystąpienia pokontrolnego Izby. I tu do tego fragmentu
Jeżeli, jeżeli można, to pismo jest napisane tak tematycznie, że chcielibyśmy się odnosić do pewnych zastrzeżeń na gorąco, żeby nie wytracić sens zarzutów, jakie stawia nam pan wojewoda w tym piśmie.
pan starosta się przyłączy.
Otóż przeczytam to ostatnie zdanie, uwagę to pozwalam sobie czynić również w kontekście uchwały Regionalnej Kolegium Regionalnego Izby Obrachunkowej w Opolu z ósmego września dwa tysiące dziesiątego. Czyli tutaj pan wojewoda gdyby wskazuje, że inspirowała go do tego, do tego pisma e, decyzja Regionalnej, Regionalnej Izby Obrachunkowej, tak to rozumiem. Ale chciałem w związku z tym przeczytać Państwu e, dwa pisma. Jedno pismo z dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, które jak po przeczytaniu Państwo się zorientujecie, że to jednak pan wojewoda inspirował Izbę Obrachunkową do tego, ażeby zajęła się tym tematem. I to, to od razu daję pytanie, czy takie zwyczaje panują w Urzędzie Wojewódzkim, ale potem na, najpierw przeczytam to pismo. Pismo, podkreślam, z dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. W związku ze sprawowanym z mocy ustawy z dnia siódmego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o regionalnych izbach obrachunkowych nadzór nad działalnością jednostek samorządu terytorialnego w zakresie spraw finansowych i kontroli gospodarki finansowej i zamówień publicznych zawiadamiam, podkreślam to bardzo mocno, zawiadamiam Regionalną Izbę Obrachunkową w Opolu o nieprawidłowym wydatkowaniu środków finansowych przez Zarząd Powiatu Namysłowskiego polegający na sfinansowaniu inwestycji prowadzonej w części na nieruchomościach niestanowiących własność Powiatu Namysłowskiego. I tu są wymienione działki, numery, jest tych numerów raz, dwa, trzy, cztery, pięć, obręb ewidencyjny Głuszyna, działki sto trzynaście i sto trzydzieści jeden obręb ewidencyjny Brzezinka. To jest pismo do Regionalnej Izby Obrachunkowej, gdzie pan wojewoda instruuje, co mają robić, czym mają się zająć i już wydał werdykt, że popełniliśmy wykroczenie finansowe. Natomiast do nas pisze pan wojewoda takie pismo siódmego czerwca, czyli dwa miesiące później. Pisze tak. I znowu się tu powołuje na, na różnego rodzaju y, paragrafy dotyczące tej drogi. Ale y, przeczytam końcówkę. Ze względu na skomplikowany charakter sprawy, konieczność zabrania materiału dowodowego oraz wystąpienie do projektanta o wyjaśnienia wątpliwości dotyczących projektu budowlanego nie może zostać załatwiona ta sprawa w ustawowym terminie. Wobec tego informuję, iż załatwienie sprawy nastąpi w terminie miesiąca od dnia zgromadzenia niezbędnych dowodów, to jest uzyskania dziennika budowy oraz wyjaśnień do projektanta. Więc no muszę to pytanie, panie wojewodo, zadać. Dlaczego pan okłamał regionalnej, Regionalną Izbę Obrachunkową, albo nas pan okłamał? Proszę powiedzieć teraz.
Ja mam pytanie. Panie wojewo-, panie Wilczyński, że tak powiem. Czy pan jest w charakterze dzisiaj wojewody na naszej sesji, czy pan jest jako osoba zainteresowana w sprawie y, skargi wniesionej na pana starostę? Bo to trzeba dzisiaj rozgraniczyć, bo pan dzisiaj nie ma obowiązku odpowiadania na te pytania. Czy pan to zechce zrobić, czy nie, to już jest pana wola, ale jaki jest charakter obec-, w tej chwili obecności pana?
Mogę odpowiedzieć teraz?
Proszę bardzo, panie, panie Ryszardzie Wilczyński.
Więc wchodząc tu na salę, zastrzegłem się, że jestem tutaj prywatnie i że zamierzam zająć Szanownej Radzie trochę czasu w związku Ze skargą, którą złożyłem na pana starosta. Złożyliśmy, bo to ja i żona złożyliśmy tę skargę. W związku z powyższym, cóż, pan starosta może w tej chwili czynić teatr jednego aktora. Ja zostanę niemym widzem. Nie wiem, czy to jest sy- sytuacja, która jest sytuacją dla radnych komfortową. Ja nie odezwę się ani słowem. Proszę bardzo, jeżeli tak sobie pan starosta wyobraził, to proszę uprzejmie. Ja może, żeby nie czynić tutaj państwu dyskomfortu, wyjdę, będę poproszony w momencie, kiedy będę mógł zabrać głos. Dobrze? Tak zrobimy.
Ja myślę, że wystarczy, jeśli pan nie będzie
Panie, jeżeli mogę. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, drodzy Państwo. No widzicie, co się dzieje. No pan wojewoda pisze same, same kolumny na mnie, na moich pracowników i ja mam tego nie komentować. Ja mam grać tutaj teatr jednego aktora. A pan wojewoda tutaj wychodzi sobie, bo jego to nie dotyczy. No to jeżeli, jeżeli nie dotyczy, to proszę, to proszę to pismo wyrzucić.
Cicho, przestań się
Trzeba było przypilnować inwestycji, a nie pyskować temat i
Trzeba...
Ale
Namieszałeś teraz.
wprowadzić powiat w dwuletni procesy.
proszę o spokój. Proszę o spokój. Myślę, że skoro pan wojewoda czy pan Ryszard Wilczyński w tym momencie nie chce odpowiadać, może się ustosunkować, ma prawo, może się ustosunkować na piśmie. Dobra, przejdźmy dalej może.
Ale to ja bym w takim bądź razie, jeżeli mnie się odbiera, odbiera prawo komentowania tych oskarżeń rzuconych przez pana wojewodę, to proszę to pismo wyrzucić do kubła.
Zawsze ma prawo.
Tak to rozumiem. No po co? Do publicznej, do publicznej, do publicznej wiadomości podaje się nieprawdę i mnie się pozbawia możliwości komentowania.
Ale skarga nie została rozpatrzona jeszcze.
Pani radco, proszę zabrać tutaj głos.
Pan wojewoda dał wyjaśnienie pisemne w tej sprawie.
Do wyjaśnienia... Yy, nie.
Ja mam prawo się do tego ustosunkować, no przecież chodzi.
Nie, myślę, że
Ale nie jest pan jedyną osobą, jest pan jednym z nas w tej Radzie. I ciągle pan próbuje po prostu zapewnić sobie ostatnie słowo i bluzgać na każdego, ile wejdzie.
bardzo proszę, bardzo proszę o spokój.
Panie Przewodniczący, ja myślę tak. Pan starosta od nas wymaga zwracania się na piśmie, to niech się pan ustosunkuje na piśmie z powrotem do pana wojewody. I nie wyjeżdżajmy sobie tu z takimi podjazdami, bo...
Ale proszę Państwa, jest w punkcie obrad informacja na temat tego pisma i nie widzę powodu przerywać teraz komentowania tego pisma.
Proszę bardzo, pani.
Wszystko, pismo jest do wszystkich radnych i można się na ten temat wypowiedzieć teraz na Radzie.
Natomiast na pewno pan wojewoda czy pan Ryszard Wilczyński ma prawo odmówić odpowiedzi w tym momencie, z którego skorzystał.
No, pan Ryszard Wilczyński,
Natomiast nie widzę yy, jakby potrzeby, żeby w ogóle to pismo wyrzucać do kosza, bo po prostu tak, dokładnie tak, bo jesteśmy w tym punkcie i będziemy kontynuować wobec tego.
żeby przerywać teraz tą, ten punkt, nad którym obradujemy.
Natomiast mówię, nie będziemy przecież pana Ryszarda Wilczyńskiego zmuszać do odpowiedzi, jeśli w tym momencie nie chce udzielić. I jest dobrze, no ja to rozumiem, że w tym momencie, zresztą zaznaczył na początku, że jest Prywatnie. Proszę Państwa, będę czytał dalej i dalej się odniesiemy jednak, czy osoby, które tu są bardziej kompetentne ode mnie, się odniosą do tych zarzutów, bo tak trzeba to traktować. Podstawową zasadą działania administracji publicznej sformułowaną w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej jest legalność. Artykuł siódmy ustawy zasadniczej stwierdza bowiem, że organy władzy publicznej działają na podstawie i w granicach prawa. Na tej podstawie oraz na podstawie ustaw szczególnych jako wojewoda opolski kontroluję działalność organów administracji publicznej w zakresie określonych, w zakresach określonych w tych przepisach. Jest to podstawowe uprawnienie i obowiązek wojewody jako organu administracji rządowej, a w szczególności organu wyższego stopnia w rozumieniu kodeksu postępowania administracyjnego. Zatem podejmowane przeze mnie czynności są moim obowiązkiem, a nie działalnością polityczną, co zarzuca mi pan starosta. Z tego powodu podejmuję i będę podejmował działania zmierzające do wyeliminowania niezgodnych z prawem rozstrzygnięć administracyjnych. Starostwo powiatowe niezbędnie tego wymaga, bowiem przy ocenie działań starosty jako organu administracji architektoniczno-budowlanej stwierdziłem, że w okresie od pierwszego stycznia dwa tysiące dziewiątego do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dziesiątego w trybach odwoławczych i trybach nadzwyczajnych na trzydzieści jeden rozpatrywanych spraw uchylonych zostało dziewiętnaście decyzji starosty Namysłowskiego, co daje wskaźnik sześćdziesiąt jeden procent wadliwych rozstrzygnięć przy trzydziestu ośmiu procentach wadliwości rozstrzygnięć pozostałych jedenastu starostów w województwie opolskim. Pani sekretarz się do tego odniesie.
Tak, jeśli Państwo pozwolą, ja chciałabym się ustosunkować tutaj do, te, do tych zdań. Swego czasu w mediach dość głośno było na temat nieprawidłowości występujących w starostwie powiatowym i padło takie stwierdzenie dyrektora Świetlika, że w starostwie powiatowym w Namysłowie ponad dwie trzecie spraw decyzji, tak to było, wydawanych, wydawanych jest wadliwie. Inaczej mówiąc, ja przeanalizowałam sobie rok dwa tysiące dziewiąty. W roku dwa tysiące dziewiątym w starostwie powiatowym wydaliśmy piętnaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt pięć decyzji. Jeżeli dwie trzecie z tych decyzji są wadliwe, to proszę sobie wyobrazić, że ponad dziesięć tysięcy decyzji jest wadliwych i nie powinno funkcjonować w obrocie prawnym. W tym piśmie, które jest przedmiotem obrad dzisiejszej sesji, pan starosta zaznaczył już, że chodzi tutaj o nasz Wydział Architektoniczno-Budowlany. Chodzi o rok dwa tysiące dziewiąty i chodzi o rok dwa tysiące dziesiąty do miesiąca sierpnia.
Do trzydziestego pierwszego sierpnia.
Do trzydziestego pierwszego sierpnia, przepraszam. Łącznie dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć decyzji z tego wydziału wyszło.
Od tych decyzji odwołało się trzydzieści jeden osób, a właściwie źle powiedziałam, odwołało się mniej osób, było po prostu trzydzieści jeden odwołań, w tym były cztery odwołania jednej osoby dotyczące tej samej sprawy. Chodziło o budowę domków w terenach zalewowych. Decyzje, decyzje te zresztą zostały utrzymane w mocy. Jest tutaj błąd, nie wiem, kto taki błąd popełnił, ale z dokumentów, które posiadamy, zresztą w Wydziale A B dokładnie to sprawdzaliśmy, na trzydzieści jeden odwołań dziewiętnaście decyzji utrzymano w mocy. A to, proszę Państwa, no już odwraca procent, bo dwanaście nam uchylono, czyli uchylono nam trzydzieści dziewięć procent decyzji. Inaczej mówiąc, uchylono tyle decyzji, ile średnia wynosi w województwie. Wśród tych uchylonych decyzji, przyznaję się, są decyzje, które w zasadzie i tak wiedzieliśmy, że chyba będą uchylone. Chodziło o decyzje dotyczące zgłoszeń budowy sieci telefonii komórkowej. Chociaż i tak jedna z tych decyzji została utrzymana w mocy, czyli wydaliśmy ją prawidłowo. No, były protesty, zresztą sami Państwo pamiętacie, się, pamiętacie, byli tutaj, delegacje przychodziły, żeby takiego, takiej zgody nie wydawać na budowę. W związku z powyższym dokumentacja nie do końca była taka, jak powinna być, wymagana zgodnie z prawem. Został sprzeciw wniesiony z naszej strony i tak jak powiadam, w jednym momencie zostało to utrzymane, trzech pozostały uchylone. Czyli tak wygląda nieprawidłowość pracy starostwa powiatowego. No, ja tu prosiłam o zabranie głosu i, i chciałam Państwu to wytłumaczyć, bo myślę, że nie wolno jednak pracowników w ten sposób no, krytykować i dyskutować na ten temat. Dziękuję.